Szczęść Boże. Pozdrawiam z Łodzi. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi do nas, abyśmy miłowali naszych nieprzyjaciół, abyśmy się za nich modlili. Drużyny piłkarskie mają swoich kibiców, którzy dopingują swoje drużyny. A ten doping nieraz jest tak zagorzały, wchodzi na taki poziom, że nawet są dla siebie nieprzyjaciółmi. Co ma zrobić w tym przypadku chrześcijanin? Właśnie to, co mówi Pan Jezus. Zanim wejdzie w dialog, zanim może odpowie emocjonalnie na zaczepkę, musi wziąć do ręki różaniec i pomodlić się za swojego nieprzyjaciela. Pomódlmy się dziś za naszych nieprzyjaciół.